Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj spojrzymy na spółkę nieco mniejszą, na pewno mniej rozpoznawalną, spółkę z rynku New Connect, a mowa tutaj oczywiście o TAMEX, obiekty sportowe. No i w związku z tym, że jest to rynek New Connect i spółka należąca do tych zdecydowanie mniej popularnych, to powtórzę to co zawsze, czyli że naprawdę należy uważać przy wszelkich inwestycjach większym kapitałem w rynek New Connect ze względu na moim zdaniem spory ruch spekulacyjny występujący właśnie na rynku New Connect, jak i na też dość czasami duże, a czasem nawet bardzo duże luki w arkuszu zleceń, gdzie niewielkie kwoty, niewielkie zlecenia decydują o potężnych zmianach kursu i ta płynność jest naprawdę niewielka. Spójrzmy na wykres, co tutaj słychać na spółce. No na pewno warto wspomnieć o tym wybiciu dość mocnym z okolic powiedzmy złoty 50 do szczytu w okolicach nawet 4 złotych. Tutaj zresztą w sumie miejsce do tego odbicia jakby rzeczywiście wtedy historycznie nam się tutaj tworzyło po takim wybiciu, które zresztą obserwowaliśmy, proszę spojrzeć, dość podobne do tego z grudnia roku 2021. Takie wybicie też mieliśmy tutaj w marcu roku 2021 z niższych poziomów, wiadomo, ale jednak tutaj jego charakterystyka moim zdaniem jest zbliżona do tego, co obserwowaliśmy teraz. Po tym wybiciu oddawanie zdecydowanej większości z tych wzrostów, oddawanie nie jakieś szybkie, rozłożone w czasie, ale tutaj ewidentne wyhamowanie było widoczne mniej więcej od tej sesji 13 października, ewidentne typowe spłaszczenie, zatrzymanie tego ruchu spadkowego, w związku z czym no, gdzieś tutaj można było właśnie zastanawiać się nad tym, czy jakieś wybicie na dniach nie będzie miało miejsca i jakieś tutaj przygotowywanie kursu do wybicia trwa. Takie wybicie nastąpiło, no i teraz scenariusz w sumie też jest troszeczkę zbliżony do tamtego, bo jednak ten wzrost jest oddawany. Nie jest on może oddawany jakoś bardzo mocno, bo te spadki nie są jakieś szybkie, są nawet, myślę, łagodniejsze zdecydowanie od tych, które obserwowaliśmy po tym pierwszym wybiciu, ale jednak spadki są, jak najbardziej jakiś kanał można tutaj wyznaczyć, on jest dość dobrze respektowany z jakimiś tam wyjątkami, kanał dość szeroki, ale jednak kanał spadkowy. Ja na razie jeszcze nie widzę jakiegoś tutaj takiego ruchu, który byłby zbliżony do tego, jaki obserwowaliśmy pod koniec tego ruchu spadkowego za pierwszym razem, czyli właśnie jakiegoś wypłaszczenia, wyhamowania i jakichś sygnałów, które mogłyby świadczyć o tym, że będziemy za jakiś czas znowu obserwować taki ruch wzrostowy, takie schodki tutaj nam w wykresie nam się będą tworzyć. Zresztą jeżeli bardzo się mocno cofniemy w czasie, no to tutaj w roku 2020 w lipcu też takie wybicie w sumie troszeczkę zbliżone do tych mieliśmy, zdecydowanie na mniejszą skalę, no bo i mniejsze poziomy wtedy były na kursie, ale również dynamiczne wybicie, oddawanie, potem wypłaszczenie, taki ruch lekko wzrostowy, dynamiczne wybicie i tak dalej, więc ten wykres jakąś powtarzalność moim zdaniem tutaj ma, w związku z czym ja pokusiłbym się może o takie stwierdzenie, że za jakiś czas znowu będziemy obserwować takie dynamiczne wybicie i oddawanie. Pytanie tylko z jakich poziomów. No ja szczerze powiem, że mi tutaj ciężko jest mówić o jakichś konkretnych miejscach, gdzie ten kurs już miałby zawracać. No można by tu pobawić się, że tak powiem, w zaznaczanie jakiejś skali prawdopodobieństwa i tak dalej, ale teraz już nie za bardzo jest na to czas, zresztą to też troszeczkę się mija z celem, ale myślę, że na pewno taki poziom, od którego jakieś odbicie mogłoby nastąpić, to okolice złoty 76, ewentualnie jakieś wyższe poziomy, powiedzmy okolice okrągłych 2 złotych. Stamtąd, jeżeli powiem tak, jeżeli po dojściu na przykład do okolic 2 złotych, do okolic złoty 75, będzie obserwowany jakiś ruch podobny do tego, jaki mieliśmy na wykresie tutaj we wrześniu, październiku i listopadzie, czyli właśnie takie wypłaszczenie, jakby zbieranie się waloru do jakiegoś ruchu, to jeżeli teraz będziemy obserwować coś bardzo podobnego, to ja myślę, że również takie wybicie, jak mieliśmy wtedy, możemy obserwować wybicie z jeszcze troszeczkę wyższego poziomu, więc zapewne jego zasięg też będzie jeszcze wyższy. Natomiast gdyby te wszystkie jakieś tutaj poziomy, które zaznaczyliśmy tymi niebieskimi liniami, były wyłamywane bez jakichś większych oznak zatrzymywania się tego ruchu spadkowego, no to jednak wtedy skupiłbym się głównie na obserwacji spółki. I jeszcze raz to powtórzę, nawet w przypadku obserwacji takiego ruchu podobnego, i tak proszę pamiętać o tym, że jest to rynek New Connect. Tutaj te zachowania kursów są troszeczkę inne od rynku głównego. Ta płynność jest zdecydowanie mniejsza. No i też ryzyko, że tak powiem, inwestycyjne jest zdecydowanie na wyższym poziomie niż to w przypadku spółek z jakichś głównych indeksów. W każdym razie, podsumowując już, obserwacja szczególnie tych dwóch poziomów, ale też ogólnie obserwacja zachowania kursu w ciągu kolejnych kilku, kilkunastu sesji, czy ten kanał jest respektowany, w którą stronę raczej kurs zmierza i co ważne, obserwacja obrotów, bo każde jakieś zwiększenie może być ciekawym sygnałem. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do obserwowania kanału i innych materiałów oraz oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału celem nieprzegapienia kolejnych analiz. Do usłyszenia. Cześć!